Witajcie bardzo serdecznie. Miało być dzisiaj ciepło. I w sumie to ciepło nie jest i raczej nie będzie. W tej chwili pochmurno. Aczkolwiek im dalej w las, tym będzie po prostu dużo deszczu. Jutro, zwłaszcza w Polsce północnej oraz północno-wschodniej, mogą się napatoczyć opady mieszane, aczkolwiek głównie stawiałbym na deszcz, gdyż według prognoz obecnych ma być 7 stopni. No to raczej nikłe szanse na śnieg z deszczem, prędzej deszcz. Deszczu, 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 jak patrzyłem w prognozy rano przed wyjściem z domu, no, może padać do środy bądź do czwartku. W środę, zwłaszcza w Polsce zachodniej oraz częściowo centralnej, mogą się napatoczyć również zjawiska burzowe. Nie będą one jakoś silne, ale warto mieć na uwadze, że po prostu burze wystąpią. Co będzie dalej w pogodzie? Poczekamy, zobaczymy. Jest szansa, że w okolicach świąt będzie ponad 20 stopni Celsjusza. Jednak kto wie, czy wraz z nadejściem jakiegoś frontu na Wielkanoc bądź w lany poniedziałek nie zjawią się również burze, bowiem ta masa będzie chwiejna na ten moment do 1500, około 1900 Joule na kilogram, ale ta masa początkowo ma być po prostu sucha. I to jest ten warunek, który nie będzie po prostu generował burz. Pozdrawiam.